Dzień dobry. Dzisiejsza operacja to osteotomia podkolanowa, tak zwana H T O, która ma na celu korekcję szpotawej osi nogi, która prowadzi do zmian zwyrodnieniowych w przedziale przyśrodkowym kolana i uszkodzenia łąkotki przyśrodkowej. Wykonamy teraz artroskopię kolana, aby sprawdzić i ewentualnie naprawić łąkotkę, a następnie zrobimy dojście na otwarto do kości piszczelowej i wykonamy osteotomię, stabilizując ją płytą, tak żeby uzyskać neutralną oś kończyny. To, co tutaj jest, to jest uszkodzenie chrząstki o charakterze degeneracyjnym, które pani sobie zrobiła sama. I proszę zobaczyć, ta chrząstka degeneracyjnie uszkodzona to jest taki płaski ubytek pokryty jakąś tam blizną i on sięga bardzo daleko do przodu. Chrząstka na rzepce wygląda naprawdę całkiem przyzwoicie i mi się podoba. Tak samo wygląda dobrze chrząstka na bruździe międzykłykciowej, która także nie budzi moich zastrzeżeń, więc przynajmniej staw rzepkowo-udowy ma pani w całkiem niezłej formie. Leciutko zegnij. Dobra. Musimy to otworzyć. Hmm. Jeszcze dawaj, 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 dawaj. Tak? Dziękuję. Będzie, ale za chwilę. Ok, puść wszystko. Zróbmy rentgen. Strzał. Drugi. Strzel. Czyli tu mamy nieźle wyznaczoną pozycję osteotomii. Do tego miejsca byśmy chcieli iść. Stań tam, gdzie ja stałem teraz. Lewa przyśrodkowa, dobra. Troszkę na kolano najedź bardziej, delikatnie, dobra. Tak, czterdzieści.
Tak, tak, z krótkim dźwiękiem. Dobra, strzał. Ok, jeszcze go trochę pochylmy, da się? Da się. Zgodnie z planem wykonaliśmy artroskopię stawu skokowego. E, obejrzeliśmy sobie łąkotkę przyśrodkową i chrząstkę w przedziale przyśrodkowym, która niestety była dość mocno zużyta. E, a następnie zgodnie z planem wykonaliśmy osteotomię podkolanową. Tutaj widać jeszcze inne cięcia, która zmieniła kąt osi nogi z siedmiu stopni szpotawości na neutralną. Osteotomia jest umocowana na płycie, która jest specjalnie do tego opracowana, z sześcioma śrubami, a ponieważ jest to osteotomia tak zwana dwupłaszczyznowa, to dodatkowo guzowatość piszczeli, która jest tutaj, została zamocowana jeszcze siódmą śrubą, która idzie w poprzek piszczeli i wzmacnia i stabilizuje nam osteotomię. Teraz pacjentka będzie poddawana rehabilitacji i w ciągu najbliższych sześciu tygodni powinna wrócić do w miarę normalnego funkcjonowania.